Proszę o przekazanie wszystkiego, co dzisiaj będzie na konferencji, oglądającym nas tegorocznym abiturientom, maturzystom, ich nauczycielom i rodzicom. Podkreślam przekazanie raz jeszcze, dlatego że zarówno maturzyści, jak i ich nauczyciele doskonale wiedzą, jakie są wymagania egzaminacyjne tegorocznej matury, wiedzą to już od dawna i to chcę podkreślić z pełną mocą. Jesteśmy o tym przekonani, że są na tym etapie bardzo dobrze do tego przygotowani, ale o tym jeszcze będziemy mówić zarówno nieco podczas tej konferencji, jak i już dzisiaj zapraszamy Państwa na konferencję na koniec lutego, początek marca, kiedy Centralna Komisja Egzaminacyjna będzie miała pełną analizę wyników egzaminów próbnych. Egzaminy próbne zawsze są po to, ażeby po pierwsze przyzwyczaić abiturientów, maturzystów do tej atmosfery i reakcji na testy, na zadania, a po drugie, żeby dać Centralnej Komisji Egzaminacyjnej obraz przygotowania maturzystów do tegorocznej matury. Powtarzam, dziś możemy powiedzieć, że jesteśmy usatysfakcjonowani, ale na szczegóły przyjdzie czas na początku marca. Proszę Państwa, chcę podkreślić i przypomnieć raz jeszcze, że tegoroczni absolwenci liceów ogólnokształcących to jest pierwszy rocznik, który kończy edukację w systemie 8+4 po reformie, którą przeprowadziliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość na przestrzeni ostatnich lat. Po likwidacji gimnazjów to jest ten rocznik, który nie był już w gimnazjach, tylko ukończył szkoły podstawowe, a następnie teraz kończy czteroletnie liceum. I dotyczy to tylko licealistów, o tym zaraz jeszcze będzie mówił pan minister Dariusz Piontkowski. Chcę również przypomnieć, że w związku z tym, że również tegoroczni maturzyści byli w liceach i to na początku swojej przygody z liceami, w okresie pandemii koronawirusa i nauki zdalnej, to też nie obowiązują wymagania takie, jakie obowiązywałyby, gdyby nie czas pandemii i nauki zdalnej. A zatem tegoroczny egzamin maturalny nie odbywa się na podstawie czy w oparciu o podstawy programowe, ale odbywa się w oparciu o wymagania egzaminacyjne, które ustaliliśmy w związku z tym, że miała miejsce nauka zdalna i pandemia koronawirusa. I raz jeszcze chcę przypomnieć, że we wszystkich egzaminach, ze wszystkich przedmiotów, te wymagania egzaminacyjne tegoroczne są obniżone o około 20-25%. O około 20-25% i wszyscy doskonale to Wiedzą. Chcę również przypomnieć, że w związku z tym, że tegoroczni maturzyści byli właśnie również w liceach na początku swojej przygody z liceami w nauce zdalnej, to też odeszliśmy od wymogu zdawania egzaminu na poziomie rozszerzonym z progiem 30%. Tak jak w latach ubiegłych, do zdania egzaminu na poziomie rozszerzonym wymagane jest przystąpienie do tego egzaminu, a nie osiągnięcie progu 30%. W tym roku natomiast, i to też chcę wyraźnie powiedzieć, powracamy do egzaminu ustnego i od tego odejścia nie ma. To, że egzamin ustny nie odbywał się w roku ubiegłym i 2 lata temu, wynikało wyłącznie z powodów sanitarnych. Ponieważ byliśmy w pandemii koronawirusa, to też przeprowadzenie egzaminów ustnych było zdecydowanie utrudnione. Ale wszyscy, my tu obecni, jak i wszyscy ci, którzy są przed telewizorami, przed radioodbiornikami, którzy zdawali maturę 10, 20, 30 czy 5 lat temu, zawsze zdawali również egzamin ustny. To jest egzamin maturalny i jemu zawsze towarzyszy również egzamin ustny. Nie ma najmniejszych powodów, żeby od tego egzaminu ustnego odstąpić w sytuacji, kiedy warunki sanitarne absolutnie na to pozwalają, żeby ten egzamin się odbył. Przypomnę również, że egzamin ustny sprawdzany jest na poziomie szkoły. Sprawdzany jest zatem i odbierany przez nauczycieli uczących w szkole, nauczycieli znających ucznia. Egzamin ustny nie podlega ocenie egzaminatorów Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Powtórzę też raz jeszcze, że jesteśmy absolutnie przekonani po już wstępnych analizach wyników również egzaminów próbnych, że maturzyści są świetnie do tego również przygotowani. Nie ma sensu ani podburzać uczniów, ani podburzać nauczycieli, ani denerwować rodziców. Wszystko będzie dobrze. Egzamin ustny zawsze był egzaminem na maturze. O szczegółach, szanowni państwo, opowie teraz jeszcze pan minister Dariusz Piontkowski i pan dyrektor Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, a później przyjdzie czas pewnie na pytania.
Dziękuję, panie ministrze. Pan minister Dariusz Piontkowski.
Szanowni Państwo, trzeba jeszcze raz wyraźnie podkreślić, że nowa formuła egzaminu maturalnego zwiąże się ze zmianami strukturalnymi oraz ze zmianami programowymi, które zaszły w szkołach kilka lat temu. Trudno więc, aby matura nie uwzględniała tych zmian programowych z zakresu treści, sposobu podchodzenia do prezentowanych przedmiotów. Te zmiany najbardziej widoczne są w języku polskim, w językach obcych na poziomie podstawowym, częściowo na poziomie matematyki, jeśli chodzi o liczbę i formułę zadań. Wszystkie pozostałe przedmioty praktycznie są realizowane, będą realizowane na maturze na podobnych zasadach jak Ta formuła egzaminu maturalnego, która obowiązywała już od kilku lat. To, o czym pan minister wspominał, w tym roku do nowej formuły matury przystępują absolwenci czteroletnich liceów ogólnokształcących, natomiast absolwenci technikum nadal przystępują do formuły egzaminu maturalnego, takiego samego, jaki obowiązywał przez kilka ostatnich lat. Podobnie maturzyści z poprzednich lat, którzy chcieliby poprawić wyniki swoich egzaminów, także przystępują do matury według starego systemu. Można by więc powiedzieć, że równolegle w tym roku będą realizowane matury według nowego systemu dla absolwentów liceów, według starego modelu dla absolwentów techników i maturzystów z lat ubiegłych, którzy chcą poprawić swoją ocenę. Każdego roku do egzaminu maturalnego przygotowuje się centralna oraz okręgowe komisje egzaminacyjne. To one przeprowadzają egzamin, to one rekrutują egzaminatorów. To rekrutowanie odbywa się mniej więcej w lutym, marcu, kiedy uczniowie ostatecznie potwierdzą, jakie przedmioty chcą zdawać na maturze, ponieważ do połowy lutego uczniowie mają prawo zmienić swoje wstępne deklaracje składane jeszcze jesienią ubiegłego roku co do zdawanych egzaminów na egzaminie maturalnym. I dopóki nie mamy tych ostatecznych danych, do końca też nie wiemy, ilu egzaminatorów będzie potrzebnych. Jednocześnie, jak co roku, Centralna Komisja Egzaminacyjna oraz Okręgowe Komisje Egzaminacyjne przeprowadzają szkolenia dla egzaminatorów z poszczególnych przedmiotów. Z zasad sprawdzania egzaminów, tak aby potem sprawdzanie prac przebiegało według tego samego schematu, aby oceny, punktowe, które otrzymają uczniowie na zakończenie egzaminu maturalnego, były po prostu ze sobą porównywalne. Te szkolenia już się odbyły jesienią i zimą tego roku. Kolejny cykl szkoleń jest przewidywany. Tych przeszkolonych nauczycieli będzie zdecydowanie więcej niż liczba egzaminatorów, która będzie potrzebna do sprawdzenia prac maturalnych. W tym roku chcemy także doprowadzić do wzrostu wynagrodzeń stawek egzaminatorów, zwłaszcza tych, którzy nieco innej formule będą sprawdzali egzaminy, a tak jak wspomniałem, największe zmiany zaszły w języku polskim oraz językach obcych nowożytnych i projekt rozporządzenia, który już w tej chwili jest w konsultacjach, przewiduje kilkunastoprocentowe wzrosty wynagrodzeń. Oprócz tego wraz z zatwierdzeniem ustawy budżetowej będziemy mogli wdrożyć podwyżki dla nauczycieli i w związku z tym chcemy również podwyższyć stawki egzaminatorów z wszystkich przedmiotów o co najmniej te 7,8%, tak jak zakłada ustawa budżetowa, wzrost wynagrodzeń nauczycieli i innych pracowników sfery budżetowej. Warto dodać, że Nauczyciele oraz uczniowie, którzy uczą się już według nowej formuły, nowej podstawy programowej, od kilku lat informowani o tym, że ta matura będzie wyglądała w taki sposób, jak w tej chwili po raz kolejny to przypominamy. Nie jest to więc tak, że uczniowie, nie wiem, tydzień czy 2 tygodnie temu dowiedzieli się, że będą zdawali egzamin według nowej formuły, tylko przygotowywali się do tego już od kilku lat. Szkolenia zarówno dyrektorów, egzaminatorów, ale i także nauczycieli przedmiotów prowadzone były przez kilka lat. CKE przygotowało kilka edycji materiałów, informatorów mówiących o tym, na jakich zasadach będą egzaminy zdawane. Przygotowało kilka próbnych arkuszy, tak aby pokazać, czym będą różniły się ewentualnie te arkusze od matury, która obowiązywała przez ostatnie kilka lat. I na koniec warto wreszcie dodać, że absolwenci liceów, którzy będą po raz pierwszy zdawali maturę według nowej formuły, przecież przystępują do matury pierwszy raz. Oni nigdy jeszcze do egzaminu maturalnego nie przystępowali, więc z ich punktu widzenia każdy egzamin będzie po raz pierwszy zdawany. Czy byłaby to stara formuła, czy nowa, oni po raz pierwszy przystępują do egzaminu maturalnego i przecież chyba nikt w szkole, żaden nauczyciel nie informował uczniów, że matura, którą absolwenci liceów w tym roku będą zdawali, będzie inną maturą niż ta, o której mówiła Centralna Komisja Egzaminacyjna od kilku lat. Stąd wydaje się, że przygotowania do egzaminu maturalnego przebiegają według podobnego schematu jak w poprzednich latach. Na szczęście nie mamy nadzwyczajnych wydarzeń typu epidemia, które by zmuszały nas do jakiejś bardzo poważnej modyfikacji sposobu przeprowadzania egzaminu i spokojnie możemy powiedzieć maturzystom, że system jest przygotowany. Oni także wiedzą, jak egzamin będzie przebiegał. Dziś mają jeszcze kilka miesięcy na to, aby podszkolić swoją wiedzę i umiejętności, tak aby ich wyniki na egzaminie maturalnym były po prostu jak najlepsze.
Dziękuję. Pan dyrektor Marcin Smolik.
Dzień dobry. Tak jak już powiedział minister Czarnek i minister Piontkowski, matura w 2023 i 2024 roku będzie przeprowadzana nie na podstawie pełnego zakresu wymagań podstawy programowej, tylko na podstawie wymagań określonych w rozporządzeniu o wymaganiach egzaminacyjnych. Dotyczy to zarówno matury w tej formule 2023, czyli matury, do której będą przystępowali absolwenci czteroletniego liceum, jak i matury, do której będą przystępowali absolwenci jeszcze techników, czyli matury w formule 2015. Ze względu na te zawirowania, które spowodowało kształcenie zdalne, a zakres wymagań, czyli wiadomości, umiejętności sprawdzanych w zadaniach egzaminacyjnych jest dostosowany dla wszystkich maturzystów, którzy przystępują do egzaminu maturalnego w tym roku i w przyszłym roku.
Oprócz tego, że ograniczony został zakres wymagań, to również na poziomie poszczególnych arkuszy wprowadzone zostały dostosowania, które uwzględniają niejako wszystko to, co w kształceniu zdalnym się zadziało przez półtora roku, kiedy to kształcenie było prowadzone. I tak w przypadku egzaminu z języka polskiego na poziomie podstawowym, oprócz ograniczenia wymagań określonych w podstawie programowej, ograniczeniu uległ również katalog lektur obowiązkowych, których znajomość obowiązuje maturzystów. Oczywiście znajomość nie oznacza znajomość szczegółów i każdego najmniejszego wydarzenia, tylko znajomość sensów i znajomość przesłania danego tekstu. Nie uległ zmianie czas, w którym maturzyści będą pisali egzamin, to miało być i pozostaje 240 minut, natomiast zmniejszona została liczba zadań, które maturzyści muszą rozwiązać w tym czasie, który na egzamin jest przeznaczony. A maturzysta nie będzie mógł uzyskać, tak jak to było planowane, 70 punktów, tylko 60 punktów. Natomiast na rozwiązanie tej mniejszej liczby zadań, tak jak powiedziałem, czas pozostał taki sam. I wreszcie, jeśli chodzi o wypowiedź pisemną, plany były takie, że maturzysta będzie musiał napisać wypracowanie na 400 słów i odwołać się w tym wypracowaniu do lektury wskazanej w poleceniu. To również na rok 2023 i 2024 zostało zawieszone. Maturzysta będzie musiał napisać pracę liczącą minimum 300 słów i będzie mógł w tej pracy odwołać się do dowolnej lektury z kanonu lektur obowiązkowych. Podobne dostosowania zostały wprowadzone w egzaminie z matematyki na poziomie podstawowym. Znowu, oprócz ograniczenia samych wymagań, ograniczona została liczba zadań. Z 50 punktów, które były planowane, maturzyści będą mogli uzyskać 46 punktów, czyli 4 zadania mniej. A oprócz tego zwiększona została liczba zadań zamkniętych, które siłą rzeczy wymagają troszkę mniej czasu na rozwiązanie. Ograniczona została liczba zadań otwartych. I w przypadku egzaminu z języka obcego na poziomie podstawowym czas, który był przeznaczony, liczba zadań do rozwiązania pozostała taka, jak planowaliśmy, natomiast obniżony został ogólny oczekiwany poziom biegłości językowej w skali Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego, to jest B1, B1+, oraz podobnie jak w języku polskim zmniejszona została oczekiwana liczba wyrazów w wypowiedzi pisemnej. Dostosowania arkuszy objęły również arkusze na poziomie rozszerzonym, w trochę mniejszym stopniu niż arkusze na poziomie podstawowym, ale chociażby w egzaminie z historii czy z filozofii ograniczona została liczba wyrazów, które maturzysta musi napisać w wypracowaniu. Natomiast w każdym arkuszu na poziomie rozszerzonym również ograniczony został zakres wymagań określonych w podstawie programowej, jak już powiedzieli panowie ministrowie, o te 20-25% w każdym przedmiocie, niezależnie od tego, który to przedmiot jest. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, teraz jest czas na pytania. Zaznaczam, że jest po jednym pytaniu na redakcję oraz pytania w temacie konferencji, czyli dotyczące matur. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Krzysztof Chorwat, Radio Tok FM. Pozwolę sobie zacząć od pytania o petycję, która najprawdopodobniej wpłynęła, bo tak twierdzą nauczyciele, i do Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, i do Ministerstwa Edukacji i Nauki, czyli petycja grupy polonistów o zmianę kryteriów oceniania. Twierdzą oni, że te kryteria są nieludzkie wobec uczniów, zbyt ostre. No więc w związku z tym, jaka jest odpowiedź ministerstwa oraz Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, czy jakiekolwiek zmiany są jeszcze możliwe na tym etapie?
Panie redaktorze, a mógłby pan wskazać te nieludzkie kryteria?
No mówią między innymi o tym, że egzaminatorzy będą szukać głównie błędów zamiast szukać tych.
Proszę Państwa, no egzaminatorzy jak spotkają błędy w pracach, to je mają obowiązek wykazać. No, na tym polega praca egzaminatora. Ja zaraz oddam głos w sprawach szczegółowych panu dyrektorowi, ale chcę państwu powiedzieć, że pośród grupy osób, która sformułowała tego rodzaju nieludzką petycję na chwilę przed maturą, są przede wszystkim byli nauczyciele, którzy dzisiaj utożsamiani są z konkretnymi formacjami politycznymi będącymi w opozycji do dzisiejszego rządu. Nie róbmy polityki z matury, nie podburzajmy politycznie maturzystów, nauczycieli i nie denerwujmy rodziców. To jest apel do tej grupki, która skierowała tę nieludzką petycję w nieludzkim czasie na chwilę przed maturą. To jest z mojej strony taki apel, również do państwa dziennikarzy. Miejcie, że tak powiem, miłosierdzie dla maturzystów. Tu nie potrzeba niepokojów i podburzania, tylko spokoju i rzeczywistego przekazu na temat tego, w jakiej są kondycji, na jakim poziomie są przygotowani już dzisiaj na 3 miesiące, szanowni państwo, przed maturą. A jak wiemy z naszego doświadczenia, przynajmniej takie było również moje doświadczenie, te 3 miesiące, luty, marzec, kwiecień, to jest okres najintensywniejszego przygotowywania się do matur. Tak przynajmniej było w latach 90., jak ja zdawałem maturę, więc nie denerwujmy maturzystów tego rodzaju nieludzkimi petycjami, jeszcze formułowanymi przez osoby, które już nie są nauczycielami w jakiejś części, a są kojarzone z formacjami politycznymi opozycyjnymi. Do tego dołożę jeszcze jedną rzecz, o której nie powiedziałem w trakcie mojej wypowiedzi i być może uprzedzę pytanie w tym względzie. Otóż pamiętajmy, że tegoroczni maturzyści od 2 lat są w permanentnej nauce stacjonarnej, co więcej, w trzeciej klasie w okresie od 1 września do końca grudnia korzystali z 3 godzin tygodniowo dodatkowych zajęć wspomagających, na które rząd Rzeczypospolitej Polskiej przeznaczył 200 milionów złotych, a zatem ich poziom przygotowania do matury i sposób przygotowania do matury no jest zupełnie inny niż ubiegłorocznych, czy jeszcze maturzystów sprzed 2 lat. To jest też ta różnica, która jest dość zasadnicza. A pana dyrektora proszę o szczegółowe odniesienie się do tej petycji.
Szanowni Państwo, to pytanie powinno także być skierowane do sposobu sprawdzania egzaminu ósmoklasisty albo wcześniej choćby do egzaminu gimnazjalnego, bo te zasady, które dziś wprowadza się w sprawdzaniu prac maturalnych z języka polskiego i innych przedmiotów, obowiązywały także na tych egzaminach, ale jakoś nie zauważyłem, aby nauczyciele sprawdzający egzamin ósmoklasisty protestowali przeciwko tego typu zasadom. Jeszcze raz powtórzę, że egzamin ma z jednej strony sprawdzić wiedzę i umiejętności ucznia, ale również doprowadzić do tego, aby wyniki, które ci uczniowie będą uzyskiwali, były ze sobą porównywalne w sposób obiektywny. Nauczyciele więc muszą mieć obiektywne narzędzia, które pozwolą im ocenić pracę w ten sposób, aby ich ocena była porównywalna z oceną innej pracy wykonanej przez ucznia z zupełnie innej szkoły.
Już a propos samej petycji, panie redaktorze, ta petycja do nas wpłynęła. My bardzo szczegółowo ją przeanalizowaliśmy i przygotowujemy odpowiedź. To jest dosyć obszerna odpowiedź, kilkudziesięciostronicowa, gdzie pokazujemy państwu, którzy petycję wysłali, jakie były motywacje, które leżały za podjętymi decyzjami, za sposobem oceniania wypowiedzi pisemnych, który został przyjęty. I pokazujemy również, że państwo skupili się na pewnych wyrwanych elementach, takich, które ja rozumiem, że mogą się podobać mniej bądź bardziej, no bo siłą rzeczy zasady oceniania zawsze budziły jakieś emocje. Każdego roku, niezależnie od tego, czy to był egzamin w Formule 2015, czy to jest ten egzamin, była jakaś grupa polonistów, która była z tych zasad zadowolona mniej, była taka, która była zadowolona bardziej. Natomiast trzeba na egzamin popatrzeć całościowo, to znaczy egzamin z języka polskiego to nie tylko wypracowanie. Egzamin z języka polskiego składa się z trzech części, mówię to o egzaminie na poziomie podstawowym. Pierwsza część to jest język polski w użyciu, druga to jest test historyczno-literacki, trzecia to jest wypowiedź pisemna. I dzięki temu, że ten egzamin składa się z trzech części, a co jest odzwierciedleniem tego, co się zadziało w podstawie programowej, maturzysta ma możliwość wykazania się każdą najmniejszą wiadomością, umiejętnością, którą posiadł w poszczególnych zadaniach całego arkusza. W arkuszu, który będzie obowiązywał od maja 2023 roku, nie ma już sytuacji, która ma chociażby miejsce w obecnym egzaminie maturalnym, że maturzysta, któremu powinie się noga w wypracowaniu, coś mu, nie wiem, nie podszedł mu temat, popełnił błąd kardynalny, maturę automatycznie nie zdaje. W tym arkuszu od roku 2023 takiej sytuacji nie ma. Nawet jeżeli okazałoby się, że maturzyście powinie się noga przy wypracowaniu, bo to się czasami zdarza, to pozostałe dwie części bez problemu pozwalają mu zdobyć taką liczbę punktów, aby maturę zdać. Bez rewelacyjnego wyniku, ale maturę może zdać. Więc na egzamin nie można patrzeć tylko przez pryzmat kilku wyrwanych z kontekstu kryteriów, które dotyczą stricte wypowiedzi pisemnej, tylko trzeba popatrzeć na całość arkusza, z czego on jest zbudowany, z czego się składa, jak te kryteria są skonstruowane, skąd one się wzięły, dlaczego są takie. A to, co też powiedział pan minister Piontkowski, że praktycznie identyczne kryteria są w egzaminie ósmoklasisty bardzo podobne były w sprawdzianie w klasie szóstej i w egzaminie gimnazjalnym, który był przeprowadzony ostatni raz w 2019 roku. Jeden z tematów, czy jeden z problemów, który Państwo zauważają w tej petycji, polega na tym, że według nich nieludzkim jest oczekiwanie od maturzysty odwołanie się w wypracowaniu do jednej wybranej lektury obowiązkowej. Jednej. Drugi tekst to może być dowolny tekst literacki. Oprócz tego maturzysta może się odwołać do dowolnych kontekstów. Znaczy, ja rozumiem, że to budzi pewne obawy, ale no mogę już Państwa uspokoić, te wyniki diagnozy, o których mówił pan minister Czarnek, znaczy pokazują, że to w ogóle nie jest problem. Znaczy maturzyści nie mają najmniejszego problemu z tym, żeby odwołać się do jednej wybranej lektury obowiązkowej, przez nich wybranej, tak? To co powiedziałem, nie narzuconej w temacie, tym bardziej, że to są ci sami maturzyści, że albo też ci maturzyści to są osoby, które w 2019 roku przystąpiły do egzaminu ósmoklasisty, w którym jednym z kryteriów jakby sprawdzania wypracowania był obowiązek odwołania się do jednej lektury obowiązkowej, oczywiście z kanonu lektur dla szkoły podstawowej, który nawet wówczas dla tej 15-14-letniej młodzieży nie sprawiał najmniejszego problemu. Dla tych samych ludzi 4 lata później również nie sprawia problemu. Więc to troszkę jest tak, my rozumiemy te obawy i chcemy wytłumaczyć, na czym to polega i to nie jest tak, że my się okopujemy i mówimy, że nic nie jest możliwe. Natomiast nie ma możliwości zmiany kryteriów, a na podstawie jakichś emocji czy strachu trzeba mieć dane, w tym dane statystyczne. Jeśli one pokażą, że coś jest nie tak, na pewno kryteria będziemy zmieniać.
To czekamy na wyniki diagnozy. Ja tylko chciałem dopytać jeszcze o jedną deklarację, która się pojawia w tej petycji, czyli są nauczyciele, którzy między innymi w tej grupie, w której są nauczyciele i to jest między innymi nauczyciel roku 2021, który nadal jest nauczycielem, że oni nie będą sprawdzać matury w tym roku, no i w ślad za nimi jakaś tam grupa mniejsza lub większa też deklaruje podobne zachowanie. Pytanie, czy też te podwyżki mają zachęcić bardziej nauczycieli do sprawdzania jednak pracy i czy nie obawiają się panowie ministrowie, że jednak i pan, panie dyrektorze, że nie będzie komu sprawdzać tej matury?
Panie redaktorze, raz jeszcze apeluję do państwa, ludzi rozsądnych, mądrych, oddanych społeczeństwu, o to, żeby nie powtarzać głupot i bzdur i nie denerwować maturzystów na chwilę przed maturą. Powróćmy jeszcze do pierwszego pana pytania, za chwilkę wrócę do tego drugiego. Czy państwu naprawdę nie wydaje się, że ludzie, którzy znają kryteria oceny, i to jeszcze nie nowe, tylko takie, które towarzyszyły i szóstoklasistom, i gimnazjalistom, i wcześniejszym maturzystom, że na chwilę przed maturą podnoszą tego rodzaju nieludzką petycję, denerwując maturzystów, którzy jako pierwsi kończą system 8+4 po to tylko, żeby podburzać politycznie. Powtarzam, ci sami ludzie są w części związani z partiami opozycyjnymi. Ja do państwa apeluję, do nich nie chcę, bo zawsze będą tacy, którzy będą chcieli upolityczniać szkołę i upolityczniać maturę i to są ludzie z opozycji. Ale do państwa rozsądku apeluję, skupmy się na rzetelnym przekazywaniu maturzystom i nauczycielom tego, co jest rzeczywiste, czyli wymogów, które dzisiaj też zostały raz jeszcze przypomniane, a są znane od wielu, wielu, wielu miesięcy, a nie powtarzaniu bzdur z jakiejś petycji i straszeniu, że ktoś nie będzie sprawdzał matur. Otóż matury będą sprawdzone, wszystko temu jest podyktowane, również te działania, które służą podwyżkom wynagrodzeń za sprawdzanie egzaminów. Dziękuję bardzo.